Dzień dobry Państwu, Bogdan Miszczak, witam w programie Gość Obiektywu, a ja rozmawiał będę z dyrektorem Muzeum Budownictwa Ludowego w Sanoku, panem Marcinem Krowiakiem. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry, dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie dyrektorze, jeszcze miesiąc temu to stanowisko piastował Jerzy Ginalski. Jest pan od trzeciego stycznia nowym, młodym dyrektorem skansenu w Sanoku.
Nowym, młodym, ale starym, jeżeli chodzi o staż pracy, bo no tutaj no nie ma co ukrywać, ja z sanockim skansenem jestem związany już ponad dwadzieścia lat, także nie jest to miejsce, które w jakiś sposób nie jest mi znane i dlatego, dlatego chyba jest troszeczkę i mi jako w tej chwili osobie zarządzającej łatwiej, ale też i od strony pracowników ten kontakt i, i praca tutaj wydaje się no, zdecydowanie łatwiejsza.
Panie dyrektorze, czy zarządzanie taką instytucją, jaką jest Skansen Budownictwa Ludowego, zatrudniający sześćdziesiąt pięć osób, ale też instytucją, która nie, na, nie, zas, nie nastawiona jest na zysk, tylko na trochę służenie społeczeństwu, jest łatwe czy trudne?
To jest bardzo trudne pytanie, no bo um, łatwe jest, jeżeli patrzy się od tej drugiej strony zwiedzającego, który, który przychodzi do nas i widzi, na jakim poziomie jest to, jest to muzeum. I każdemu się wydaje, no przecież co to, trochę tych drewnianych chałup, no ekspozycja, ale z tej drugiej strony jest bardzo trudne. I, i tych trudności jest tutaj no, bardzo wiele, bo przede wszystkim sam prestiż tego miejsca. Trzeba pamiętać, że Muzeum Budownictwa Ludowego w Sanoku ma już ponad sześćdziesiąt lat. sześćdziesiąt lat ciężkiej pracy, wielu specjalistów, wielu osób, które tak naprawdę doprowadziły do tego, że jesteśmy w tym miejscu, w którym jesteśmy. A tutaj jest to czołówka nie tylko krajowa, ale i światowa. Jeżeli mówimy o muzea skansenowskie, no to my od lat jesteśmy już na tym pierwszym miejscu, jeżeli chodzi o frekwencję, jeżeli chodzi o wydarzenia, o inwestycje, które, które są tutaj realizowane.
Też i rozległość całości tego skansenu.
To jest trzydzieści osiem hektarów. Powierzchniowo nie jesteśmy najwięksi, natomiast jeżeli mówimy o ilości obiektów tutaj zgromadzonych, to tak, jesteśmy najwięksi w Polsce, jedni z największych w Europie. I to jest to, co no, powoduje, że te wszystkie zabiegi, które muszą być prowadzone, związane z prowadzeniem tej instytucji, z zapewnieniem jej pewnej płynności finansowej, ale i też dostępności dla, dla zwiedzających, no powoduje czasami trochę ból głowy.
Panie dyrektorze, Aleksander Rybicki, Jerzy Czajkowski i wspomniany Jerzy Ginalski, no to jest historia Sanoka, która ma swoją markę, a tą markę jest skansen Budownictwa Ludowego. Czy y, czuje pan oddech tych trzech dyrektorów, twórców, można by powiedzieć, skansenu, czy, e, czy Marcin Krowiak chce prowadzić e, swoją politykę, czy jednak politykę kontynuacji, czyli sześćdziesiąt pięć lat temu zaczęła, zaczęła się jakaś historia, która się dzisiaj nie kończy, tylko ciągnie się dalej?
Tak, no ja jestem w tej chwili czwartym dyrektorem w tej sześćdziesięciopięcioletniej historii muzeum. Miałem to ogromne szczęście i mam to ogromne szczęście, że w swojej pracy bezpośrednio spotykałem się z Jerzym Czajkowskim, że bezpośrednio przez prawie dwadzieścia lat współpracowałem z dyrektorem Jerzym Ginalskim. To dla mnie osobiście była ogromna szkoła, gdzie tutaj Jerzy Ginalski pozwalał mi się rozwijać, gdzie pozwalał mi w to muzealnictwo skansenowskie wejść bardzo poważnie, bo skończyłem historię. Po historii rozpocząłem pracę tutaj jako przewodnik, później w kolejnych szczeblach jako adiunkt, skończywszy jako, jako kustosz. Byłem przy tych największych realizacjach, czyli przy rynku galicyjskim, przy wyposażaniu rynku galicyjskiego, tego miejsca, gdzie tak w tej chwili nawet jesteśmy, w tej części ekspozycyjnej. Miałem okazję widzieć, jak powstaje dwór ze Święcan. Miałem okazję uczestniczyć w realizacji synagogi, przy tych największych rzeczy.
Czyli można powiedzieć, że jest pan wychowankiem Jerzego Ginalskiego?
Ja się tak czuję, a tu Jerzy Ginalski powinien też sam odpowie- powiedzieć, czy, czy on się czuje jako ten, który, który mnie wprowadził, ale myślę, że tak jest. Ja, ja czuję się wychowankiem Jerzego Ginalskiego. Jest też druga osoba, która mnie wprowadzała, doktor Hubert Osadnik. To tak naprawdę te dwie osoby, które, które tutaj dały mi tą możliwość rozwoju w, w muzeum. Czy będzie to kontynuacja, czy mam swoje pomysły? Będzie to przede wszystkim kontynuacja tych zamierzonych rzeczy i to też widać poprzez to wszystko, całą historię, że kolejni dyrektorzy potrafili kontynuować plany swoich poprzedników.
Czyli to jest taki obraz z puzli poukładany i teraz tylko domykamy poszczególne okienka?
Tak, tak. Muzeum Nie potrzebuje reform takich dużych. To jest taka instytucja, to jest taka maszynka, którą trzeba od czasu do czasu naoliwić i ona naprawdę dobrze działa. To wszystko bardzo dobrze pracuje. To też jest ogromna zasługa całego zespołu, bo to nie tylko ja jako dyrektor, ale to przede wszystkim pracownicy, dzięki którym tak naprawdę to miejsce wygląda tak, jak wygląda. I to będzie kontynuacja wielu zamierzonych rzeczy takich, które jeszcze Jerzy Ginalski wprowadził, będą teraz domykane pewne, pewne, pewne rzeczy. Ja też gdzieś tam z tyłu głowy mam pewne pomysły, które, które chciałbym wprowadzić, ale przede wszystkim będę brał pod uwagę, i już to robię, że to była kontynuacja tych zamierzeń mojego poprzednika Jerzego Ginalskiego.
Bo jesteśmy na miasteczku galicyjskim i pomysł na miasteczko, które powstało, mówiąc szczerze, kilka lat temu dopiero, był zaraz na początku. Rada Muzealna już wówczas mówiła o tym, że w skansenie w Sanoku chcieliby zorganizować, żeby powstało takie miasteczko galicyjskie, czyli coś, co kontynuuje się w ciągłości,
No tak, już podczas pierwszej Rady Muzealnej zwrócono uwagę, że byłaby potrzeba zapewnienia pewnej przestrzeni na realizację takiego projektu jak sektor małomiasteczkowy, bo już w latach sześćdziesiątych widziano to zamieranie tej substancji tych dawnych miasteczek.
których już tak naprawdę nie ma.
Dzisiaj już ich tak naprawdę nie zobaczymy. One tak mocno są przereformowane, pozmieniane, że tej specyfiki tych dawnych miasteczek lat dwudziestych, trzydziestych tak naprawdę w większości już nie widać. To są pojedyncze zupełnie jakieś zabudowy takie, które, które w jakiś sposób się tam zachowały. Natomiast jeżeli mówimy o historii tej transformacji, tej zmiany, no to rynek galicyjski w sanockim skansenie jest najlepszym takim przykładem tego, jak to wyglądało. I tutaj rzeczywiście, gdyby nie kontynuacja pomysłów Rybickiego, później Jerzy Czajkowski, który, który też za jego rządów tak naprawdę prowadzono pracę w terenie, badania terenowe, pozyskiwano, pozyskiwano eksponaty i później przyjście dyrektora Jerzego Ginalskiego, który tak naprawdę no, spiął to wszystko w całość i, i, i dzięki jego zaangażowaniu powstał rynek galicyjski. Tak naprawdę samo to, że tak szybko można było ten projekt zrealizować, było też spowodowane tym, że my byliśmy przy, przez lata przygotow- przygotowani już do tego, aby w momencie, gdy zostanie zakończona budowa tej części, automatycznie wchodzić z wyposażeniem.
No właśnie, skansen czy Muzeum Budownictwa Ludowego to nie tylko budynki, ale to jest cała, całe wyposażenie. W, tutaj każdy budynek jest wyposażony. Nie macie problemów z tym, że, że te eksponaty One bez przypadek nie znalazły się tutaj, tylko one były cały czas zbierane i tych eksponatów jest kilkaset tysięcy, nawet jeszcze schowanych czy nieodkrytych, które trzeba byłoby pokazać. Jak to, jak to się robi w ogóle? Bo budynek się wybuduje, ale trzeba to wszystko urządzić,
Budynek tak, budynek teraz już właśnie też Muzea Skansenowskie wstają przez, przed bardzo ważnym problemem. Problemem, który nas już teraz dotyczy, to znaczy nie ma już budynków oryginalnych, żeby przenieść.
żeby przenieść. Bo tak było, zresztą tak powstał skansen w Sanoku, że przenoszono budynki, które były zalewane przez, przez zaporę solińską i, i, i nie tylko.
No tak, może nie do końca zalewany przez Zaporę Solińską, bo tutaj każdemu się tak wydaje, że prawda, Zapora Solińska kryje pod sobą pozostałości dawnych wsi, a to, co się uratowało, trafiło do skansenu.
To jest skansenu, tak.
Nie, to nie, to nie tak. To była przemyślana, przemyślane działanie i skansen był tworzony od początku z pełnym zamiarem, bo i też pomysłem na realizację. Dlatego powstały sektory takie jak Bojkowski, Łemkowski, Pogórzański, Doliniański, sektor dworski, sektor małomiasteczkowy, sektor pastersko-hodowlany, który, który będzie kończony, sektor też naftowy. Nie, nie powstawało to przez przypadek. Takie obiekty tutaj, jeżeli chodzi o te grupy ruskie, czyli Bojków, Łemków, to w latach sześćdziesiątych do lat siedemdziesiątych to były przenoszone z różnych miejscowości, terenu Bieszczadów, terenu Beskidu Niskiego. W ten sposób tak naprawdę ratowano część budynków, a w dużej mierze ratowano obiekty sakralne, bo my jesteśmy w tej chwili w posiadaniu trzech cerkwi grecko-katolickich. Także to jest też ta, ta specyfika, że no udało się te obiekty, które tak naprawdę nie przetrwałyby pewnie tej zawieruchy historycznej, no tutaj przeniesienie do, do muzeum spowodowało, że one są tutaj u nas i, i cieszą oko z, zwiedzających. Te kolejne sektory to były też tworzone z takim zamierzeniem, że to nie tylko budynek, ale też i otoczenie, odtworzenie sadu, odtworzenie całego otoczenia. Tu ja niejednokrotnie przez lata tutaj pracy słyszałem osoby, które gdzieś będąc tutaj, zwiedzając, a pochodziły z jakiejś miejscowości, stając przed którymś obiektem, mówiły, ale ja tą chałupę pamiętam, bo to było u sąsiada i tam rzeczywiście był sad po lewej stronie, a po prawej stronie było pole, na którym rosło żyto.
Z dzieciństwa czy tak.
No takie jest nasze zadanie, żeby pokazywać jak najwierniej, że nie tylko sam budynek, że nie tylko samą ekspozycję, ale całe, całe otoczenie. Wtedy ma to sens. Zresztą to też filmowcy doceniają to miejsce, dlatego że tutaj jest tak naprawdę go, no, kilkadziesiąt, bo tak naprawdę jak patrzymy na e, historię kinematografii związanej z Podkarpaciem, to okazuje się, że najwięcej realizacji filmowych na Podkarpaciu było realizowanych właśnie tutaj.
Kilka filmów tu powstało, prawda?
E, dlaczego? Bo tu jest od razu gotowa scenografia.
Czy w środku, czy na zewnątrz, nie trzeba wiele zmieniać i tutaj no, udaje się te i większe, i mniejsze produkcje realizować.
I wciąż będziemy otwarci?
Czy będziemy otwarci? Tak, no bo, bo to jest też dla nas ogromna, bezpłatna tak naprawdę promocja tego miejsca, bo takie realizacje jak Syberiada Polska, tysiąc dziewięćset dwadzieścia Wojna i Miłość, Wołyń czy Łukasiewicz, to są te realizacje, które są prezentowane w kinach, trafiają też i do, do telewizji. I to jest od razu dla nas ogromna promocja, no, którą musimy też zabiegać, bo to nie jest tak, że my już jesteśmy tak znani, że wszyscy o nas słyszeli, wszyscy do nas chcą przyjechać. Nie, jesteśmy znani.
Cały czas skansen się promuje? To nie jest tak, że, że już na tyle jesteście w Polsce wypromowani, że, że wszyscy yy, Sanok jednoznacznie kojarzy się z Beksińskim i ze skansenem yy, budownictwa ludowego?
Skojarzenie tak, ale skansenów w Polsce jest ponad dwadzieścia tych dużych. Każdy ma swoją specyfikę i każdy chce, żeby zwiedzający akurat do nich trafił. Też musimy pamiętać o tym, że usytuowanie tego miejsca jest bardzo dobre, bo my jesteśmy na tej trasie docelowej w Bieszczady, czy tam dalej nawet jadąc w Beskid Niski. I tu dla nas ten zwiedzający jest tym, który no, bardzo świadomie przyjeżdża. Jest coraz mniej osób takich, które są powiedzmy przypadkowo, a bo gdzieś tam przy, na, przeczytały, wie czego oczekuje, wie czego oczekuje i my też jako, jako muzeum musimy świadomie tego turystę tutaj przygotować i przyjąć.
Czyli świadomy turysta wie, czego, czego oczekuje też.
Dlatego rynek galicyjski funkcjonuje w ten sposób, że jest działająca piekarnia, że jest zegarmistrz, że jest czynna poczta, że jest dom żydowski, że ta, to działanie interaktywne idzie w tą stronę, że tu przede wszystkim jest człowiek. Są muzea takie, które są naszpikowane elektroniką, gdzie się dotyka, nie ma eksponatów, a są wyświetlacze, jest to ten świat wirtualny. W przypadku Muzeum Skansenowskiego, tak jak tutaj u nas, nie jest to niemożliwe, ale czy...
Czyli ta rzeczywistość jest lepsza?
Moim zdaniem nie. Ta rzeczywistość wirtualna, w tej chwili chyba za, już za dużo jesteśmy zbombardowani z każdej możliwej strony. Tutaj ja chciałbym, żeby to dalej przede wszystkim człowiek był tą interaktywnością, bo jaki jest odbiór zegarmistrza, jak przychodzi się, siedzi zegarmistrz, który pokaże ten zegarek, wytłumaczy, nakręci.
Nakręci tą sprężynę?
Jaka jest odbiór zwiedzającego, jak wchodzi do piekarni, gdzie poczuje zapach pieczywa, gdzie zobaczy, jak to pieczywo jest, jest wyrabiane. Tego najlepszy komputer jeszcze na razie nie pokaże. Natomiast Tu, że działamy na te inne zmysły, jest też tym naszym ogromnym, ogromnym sukcesem. I chciałbym, żeby tak jak najdłużej było, chociaż rzeczywiście ta potrzeba szukania pewnych rozwiązań technologicznych też chciałbym, aby na przykład można było skorzystać z takiej możliwości wirtualnego przewodnika. Są teraz możliwości, każdy z nas korzysta z telefonu komórkowego i ta możliwość korzystania z takiego przewodnika, który nam będzie w telefonie tłumaczył, gdzie jesteśmy, co widzimy, byłaby rzeczą też dodatkowo dla nas i dla zwiedzających atrakcyjną. Chociaż to nie może być tak, że ten przewodnik fizyczny, który pójdzie i, i, i dodatkowo jeszcze uatrakcyjni, że zastąpi, nie.
Ten elektroniczny zastąpi tego rzeczywistego, tak?
Oby to było jak, naj, jak najpóźniej.
Panie dyrektorze, na koniec, jakie ma plany Marcin Krowiak na tą swoją kilkuletnią kadencję?
Przede wszystkim planami jest to, żeby kontynuować ten dobry kierunek, który został utrzymany. To ta najważniejsza rzecz. Druga sprawa to taka, aby ten poziom i merytoryczny, no przede wszystkim poziom naukowy, który jest, pozostał na tak samo wysokim poziomie.
I w budowie, i w zwiedzaniu.
I w budowie, w zwiedzaniu, chociaż teraz też nie ukrywam, że to trudny okres przed nami, nie tylko przed Sanokiem, ale, ale w ogóle przed kulturą polską, bo sytuacja światowa, świat, sytuacja ekonomiczna jednak powoduje to, że kultura pierwsza tak naprawdę odczuwa, odczuwa te, te problemy i tutaj chciałbym, żeby przede wszystkim utrzymać ten poziom też i frekwencji na co najmniej tym studwudziestotysięcznym, bo, bo, bo jest to dla nas powiedzmy jakiś taki komfortowa ta sytuacja, gdzie pewien, pewien wyznacznik, do którego już jesteśmy przyzwyczajeni, że te powiedzmy no, czasy przedpandemiczne, kiedy było sto sześćdziesiąt cztery tysiące zwiedzających, na razie nam spowodowały pewien regres w dół, ale to tak jest, że jest niewielki spadek po to, żeby się odbić i żeby znowu pójść, pójść do góry.
To jest znacznik, tak?
I to, to też nie jest tak, że my chcemy bić kolejne rekordy frekwencyjne. To jest miłe, jak się patrzy, że ta frekwencja, zainteresowanie, bo to od razu też jest spowodowane tym, że widzimy, jak jest duże zainteresowanie tych zwiedzających. Ale, ale przede wszystkim też utrzymać na, na tak wysokim poziomie, jak w tym chwili, jak w tej chwili jest to muzeum, w którym się znaleźliśmy, które mi akurat przyszło kierowanie, a, a myślę, że ta dobra szkoła, którą miałem przy, przy Jerzym Ginalskim, no spowoduje, że, że będzie to o tyle dla mnie i dla, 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 dla moich pracowników łatwiejsze. Jak spotkamy się w przyszłym roku, usiądziemy i podsumujemy sobie, jak minął ten pierwszy rok, to wtedy będzie łatwiej powiedzieć, czy było dobrze, co się udało zrealizować.
Jak, i co idziemy dalej? Dobrze, panie dyrektorze, czyli e, Będziemy kończyć w tym roku sektor pastersko-hodowlany. Mówił Pan o tym, że chcielibyście też sektor leśny, ale też i pokazać na przykład bieszczadzką kolejkę, która zwoziła tutaj, zwoziła w te tereny drzewo. Czy to są takie uzupełnienie tego, że już turysta jak przyjedzie, to będzie jakby w pełni wypełnione to muzeum, że mamy to, to budownictwo ludowe już takie skończone?
Tak, tak, to, to będą tylko takie elementy, które będą jakby dodatkowo wypełniały całość, bo nie postawimy drugiego miasteczka, bo nie ma sensu, tak będzie też i z synagogą, ale takie elementy, które nam uatrakcyjnią jeszcze dodatkowo, to jak najbardziej.
Bo nie ma sensu.
W tej chwili jesteśmy na przededniu rozpoczęcia dużych prac inwestycyjnych związanych z projektem, który, który teraz rusza, to jest budowa takiej części magazynowej i konserwatorskiej, to będzie przy budynku administracyjnym na ulicy Traugutta. To jest projekt, który w tym roku też zostanie zakończony. To nam ułatwi pracę i części konserwatorskiej i, i gromadzenia, magazynowania zbiorów.
Ułatwi pracę.
To nie jest może taka duża inwestycja, która tu będzie dla zwiedzającego atrakcyjna, a będzie bardziej, to jest ta,
Ale to jest ta druga strona medalu, że oprócz tego, co zobaczymy, to jeszcze ta, ten standard pracy.
ten komfort pracy, ale i też zabezpieczenie to, że te zbiory będą w należytym stanie i, i w należytym miejscu przechowywane. To jest to, co nas osobiście będzie jako muzealników bardzo, bardzo cieszyło. No oby ten rok był jak najlepszy.
A sektor pastersko-hodowlany to znaczy, że oprócz, oprócz e, turystów będą jeszcze tutaj zwierzęta.
Te zwierzęta już są, bo, bo i są i owce, są, są i kozy. Sektor pastersko-hodowlany to tam takie elementy jeszcze tej drobnej architektury, które uzupełnią e, całą tą część ekspozycyjną e, i, i to też jakby będzie dopięcie tych realizacji, tej realizacji, która tam już też trwa, trwa kilka lat. No ale tak to jest w muzealnictwie, że nic się nie dzieje w tydzień, w miesiąc czy w rok, tylko trwa to troszeczkę dłużej, ale to po to, żeby ten efekt później dla zwiedzających był jak najlepszy.
Dziękując za rozmowę, no, chciałbym tylko podziękować za to, co moglibyśmy my jako turyści zobaczyć tutaj w skansenie, co możemy jako filmowcy zobaczyć w tym skansenie i na czym to nam również polega, pomaga, ale też życzyć panu, żeby wystarczyło sił w dążeniu, bo plany są, turyści i my oczekujemy czegoś dalej i żeby wystarczyło sił, żeby kolejny z dyrektorów wpisał się, myślę, w taki sukces, bo dzisiaj Sanok to Beksiński i skansen.
Tak, dzisiaj Sanok to te dwa muzea, nie tylko Sanok, ale Podkarpacie.
To te dwa, dwa muzea, które stały się takimi sztandarowymi. Um, za życzenie dziękuję. <laughs> Tak, będę się starał, żeby, żeby sił mi nie zabrakło w tej no, trudnej roli, bo świadomość...
Nie tylko zarządcy, ale też i no, pewnie i pomysłodawcy.
Tak, ja też cały czas powtarzam, że to miejsce to też jest mój drugi dom. O dom się dba, dom się, domu się pilnuje. I tak będę robił też, też tutaj, bo te dwadzieścia lat, kiedy tutaj pracuję, no, powoduje, że jednak to nie jest tylko miejsce, do którego przychodzi się podpisać dokumenty, to jest znacznie coś więcej.
I bycie dyrektorem Muzeum Budownictwa Ludowego w Sanoku zobowiązuje.
Zobowiązuję nawet w stosunku do moich poprzedników.
Dziękuję za rozmowę. Ja tylko Państwu przypomnę i z zaproszeniem do skansenu w Sanoku, że rozmawiałem z Marcinem Krowiakiem, dyrektorem Muzeum Budownictwa Ludowego w Sanoku. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.
Dziękuję.